Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o z Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych.
Chodzi o umiejscowienie punktów w kuchni.
W kuchni okap, tak, tutaj
Tak. Znaczy tak, no nie w pobliżu okapu, nie w pobliżu kuchenki. Jak już umieszczamy, to najlepiej w lewo zmywak w okolicach, tylko też no, przeanalizować z inwestorem, żeby nie było konfliktu ze światłem i tak dalej.
musimy pomyśleć, bo tu jeszcze grzejniki są na suficie, więc jakby jest...
Dokładnie tak. Więc tutaj mamy no, taki, a nie inny układ, więc jeżeli tu przy oknie nie będzie żadnego oświetlenia, to można by tu umieścić, bo oświetlenie pewnie gdzieś się tu na środku kuchni pojawi.
Dobra, a najważniejsze też pytanie, które się też wiem, że pojawia często, e, co z okapem? On filtruje jakby...
Okap, niezależna instalacja. Nie spinamy tego z wentylacją w ogóle.
On tylko... Ale on filtruje tylko powietrze i tak wystarczy?
A czy to są dwie opcje? Czy mówimy o okapie czy pochłaniaczu?
Czy powinien być wywiewany na zewnątrz?
Okap wyrzuca powietrze na zewnątrz, a pochłaniacz robi cyrkulację i filtruje węglowy, tak dokładnie.
Filtr węglowy... Czy on ma przefiltrować z jakości powietrze pomóc, tak?
Jeżeli biorąc pod uwagę domy energooszczędne i pasywne, energetycznie lepszym rozwiązaniem jest pochłaniacz, bo ta energia zostaje w budynku, centrala to wyciąga, tak, więc pochłaniacz.
No tak, i tak to jest zaplanowane. A nigdy tak jest, że się nie dopina tego do instalacji?
Nie dopinamy.
Okej.
Znaczy, są urządzenia na rynku, gdzie można podpiąć, ale jaki jest tego efekt, skutek? Nie do końca, bo normalny okap czy pochłaniacz ma wydatki znacznie większe niż pracująca centrala. Centrala w większości będzie ci pracowała na, nie wiem, na minimum sto pięćdziesiąt metrów, dwieście, a okap pochłaniacz, żeby miał swój efekt, musi pracować sześćset, osiemset, tysiąc metrów.
Okej. Mhm. Czyli tak jak tutaj, pochłaniacz mamy, który przefiltruje nam jakościowo powietrze z tych olejów, tych pyłów od gotowania, ale ciepło i jak zapachy zostają, a...
Tak. Tak. Dokładnie tak. Tylko pamiętać, przy pochłaniaczach trzeba pilnować filtrów tłuszczowych przede wszystkim, żeby je często myć i wymieniać całą resztę filtrów.
Ta... Dobrze, i w takim razie wtedy te zapachy zostają w środku i tym się... Z...
Teoretycznie, bo to te filtry węglowe w miarę często trzeba też wymieniać, bo ten węgiel się dość szybko potrafi utlenić i tak dalej.
No ale zresztą już sobie rekuperacja ma radzić, tak jakby z założenia szczelnego, ciepłego domu.
Tak. Tak. Tak.
Okej.
Przy, tak, przy domach różne w przypadku okapów, to trzeba pamiętać, że jak robimy okapy, robimy, to albo uchylamy okno, albo jak powinien być jakiś nawiewnik, żeby nie robić podciśnienia w domu.
Okay. On wyrzucał na zewnątrz, tak?
Tak, żeby nie robić podciśnienia.
Okej. Dobra. A jeśli chodzi o odległości od indukcji okapu, kuchenki gazowej, jak, jakie, takie, jakie są normy na odległości?
Nie ma, nie ma, nie ma żadnych, żeby...
Ale nie bezpośrednio.
Znaczy nie w pobliżu.
Okej. W pobliżu, w perspektywie pół metra, metra.
Tak, no tak, żeby nie, żeby nie wyciągać tego wilgotnego, tej pary i tak dalej, bo no czasami y, gotujemy coś i nie włączymy pochłaniacza czy okapu, zapominamy, żeby bezpośrednio tego nie wyciągać od razu tej wilgoci do, do instalacji.
Mhm. Okej, dobra, dzięki. Mamy skrzynkę już, pierwszą.
Mamy pierwszą skrzynkę zamontowaną i teraz przygotowujemy pod montaż y, instalacji rurek.
Mhm.
E, Do skrzynki wepniemy rurki i żeby też je zamocować, to montujemy uchwyty.
Ona ile od skrzynki, żeby nam wszystko potem grało?
Właśnie tak trzydzieści centymetrów, bo jak je zamontujemy, żeby tu wpiąć, potem to usztywnić.
I to możemy... Bo to też możemy zrobić mniej więcej na oko, bo już mamy elastyczność, tak? Nie musimy super idealnie w osiach to dawać wtedy, nie?
Tak, to nie, to nie, to już sobie poradzimy z, z nie musimy brać miarki ołówka idealnie.
Okej.
Przykręcamy i tak, te uchwyty jeszcze mają jedną zaletę, że też nam ograniczają kompensację rury, lato, zima, jakby ona pracowała, nie przesuwa się, nie stanie, bo gdybyśmy chcieli to bednarką tu złapać, to jednak ta rura mogłaby pracować.
Mhm. Tą metalową taśmą, no.
To metalowo tak, bo, a tutaj nam wprowadzamy rurę w karby i nam już to, ta rura nie pracuje aż tak bardzo.
Okej, dobra. Tam już mamy ko-
To też to ma znaczenie, jak ktoś, nie wiem, montujemy jakieś, nie wiem, tanie ilości, znaczy tanie rury, gdzie one naprawdę potrafią się w ciągu wydłużyć na pewnym odcinku dość znacznie i zamontujemy je w zimie przy, przy zerze, przy minus pięciu, przyjeżdżamy w lecie, a one potrafią wisieć.
Mhm. Okej.
Albo odwrotnie, zamontujemy.
Okay. A co, co ile te uchwyty wtedy idą?
Znaczy tutaj tak, zaraz przy skrzynce, żeby też to tu usztywnić.
Co metr?
Yy, nie, tutaj jak ten, to bym tutaj co dwa metry, bo tak to będzie zabudowane.
Dalej? No tak, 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 tak. Ale pytam, jakie, jakie są.
Co, co dwa metry. Jak damy co metr, też nie zrobimy krzywdy.
Ale jakie są sugestie najbardziej, nie?
Dokładnie tak. Półtorej, dwa metry, to już w zależności też jak mamy w odcinku prostym, tutaj będzie tak, żeby ona, ten tutaj zrobimy co półtorej metra.
Dobra, okej.
Mniej więcej.
Dobra, fajnie. Te hałasy, co słyszycie, to Paweł tutaj nawierca właśnie pod czerpnie i wyrzutnie. Przepróbuje się przebić przez <laughs> ścianę.
Nie próbuję, tylko przebija się.
I z tamtej strony będzie to samo robił. Tak? Bo to samo z tamtej strony musisz porobić.
Tu robię tutaj na dwadzieścia osiem, a tam robię na dwadzieścia pięć dokładnie i tylko tak pod kątem lekkim i będzie...
Okej.
Tam będzie idealnie, a tutaj będzie luzu.
Okej, tutaj kartonik, żeby to zabezpieczyć ładnie.
No żeby falownik.
Tak, tak.
Tam jest firma reqnet, a są dwie linie Central, IZZI i, i reqnet. Więc to idzie albo na ścianę, albo pod sufit.
A czy my dajemy to na belki stropowe?
No to tu,
Tutaj będziemy tymi belkami.
A, i to się tak fajnie wczepia, że to wjedzie tam tylko i trzeba tylko dokręcić potem już na bez trzymania.
tutaj z boku, tak, tak, dokładnie tak. Dokładnie tak.
A, czyli to jest proste nawet w montażu.
Znaczy tak, tu wtedy śrubki się przykręca, no i się potem to wsuwa.
Mhm.
Tutaj.
A są gwinty ładnie, no.
Są, są, są. Yy.
Dobra, i co idzie do ściany?
A czy tak, yy, moment, czekaj, poczekaj.
Tam to idzie do, do ściany, tak?
Tylko tak, w tej chwili my patrzymy, jakbyśmy stali pod nią. Bo to będzie na dole.
Mhm.
Do sufitu będzie ta, ta na ten momencik.
To potrzebujemy mieć...
Jakbyśmy my sobie ją odwrócimy, momencik, mamy tak. Po lewej stronie mamy Moment.
Kabelek. Pomóc?
Nie trzeba. Jest to. Okej, tak.
O, tak.
Tak. I jeszcze nie do końca, bo tak. Obracamy to tu.
Tak jest.
Dobrze. Czyli, momencik, weź Maćku tam z tamtej strony, tak żeby... O, poczekaj, obróćmy ją. Yy, nie tak, dobrze.
No to malowane położyć może już trzeba.
Czy nie, nie będę kładł, tylko sobie, o tak postawię, dobra. Okej, bo wtedy łatwiej sobie tak, o. Tu mamy czerpnia i wyrzutnia i dobrze jest układ. Bo to będzie tak zamontowane pod sufitem.
Czyli to jak będzie przy ścianie i nie będzie dojścia do tego?
Ale właśnie tu musi być dojście.
Czyli nie możemy tego przy ścianie.
Musi, nie możemy właśnie przy ścianie.
A ile musi być przy dojścia?
Z trzydzieści centymetrów.
Jak nie więcej.
Znaczy wiesz, no tak trzydzieści, żeby o to chodzi, że tak naprawdę tu, żeby włożyć, no głowy nie do końca musi włożyć, ale żeby jak odkręcimy to, żeby był dostęp do, do automatyki. W dokumentacji wszędzie jest pół metra, ale te trzydzieści centymetrów to jest minimum.
Bo to musi być od spodu, bo tu filtry i...
A z tamtej strony ile musi być? Czy z tamtej strony nie musi? Czy też musi być?
Z tamtej nie musi być, tylko z tej.
Z obydwu.
Tylko z tej, ale tam mamy tak, sześćdziesiąt pięć plus trzydzieści, no to trzeba by liczyć metr.
No to dobrze jest. Bo tamten mole swoje kamery i tak dalej, to nie będzie przeszkadzać. Myślimy, jak tutaj tą rurę sztywną Spiro, tak?
A sztywno, tak.
Nie, nie Spiro, to nie Spiro, tylko ta izolacyjna.
To, czy tu będzie bezpośrednio kratka, tu będzie czerpnia, tak?
Tak, będzie czerpia bezpośrednio na zero na, do ściany, więc tak.
Okej. Okej, czyli jak tutaj flagę powiesicie, to patriotyczne powietrze będziecie czerpać. <laughs> Do budynku.
Tak, tak, tak. Ewentualnie się to ściągnie, jak będzie przeszkadzać, tak, tak.
Okej. Dobra, czyli tu na zero. W środku sobie zostawimy z dziesięć centymetrów, żeby później było spiąć tak dokładnie opaska i tak dalej.
Żeby dało się na to nałożyć tylko tyle, bo nie ma sensu więcej.
Dokładnie, nie ma sensu więcej. Bo tam będzie blisko centralka, to potem już sobie łączymy kanałem elastycznym, który też będzie, który będzie pracował jako tłumik.
Okej. Żebyśmy mieli tą elastyczność w przeprowadzaniu. Dobra, a tą rurę elastyczną też jakoś mocujemy pewnie do sufitu, żeby nie, obisa- nie obwisała, tak?
Więc tak to robimy. A czyli zależy jaki długi odcinek. Gdyby to było faktycznie, będzie tam w środku... Okaże się, jak powiesimy centralkę, jak to będzie, nie wiem, zero przecinek sześć metra, to może się okazać, że nie ma sensu.
Mhm.
A jakby co, to są opaski, obejmamy i e, przymocujemy to.
Tyle, tyle tylko, że tutaj mamy taką kwestię, że ta, to co mówiłeś, tak? Ta kratka tutaj, ta ozdobna, ta... Mm, no tak, tak, ta czerpnia ma tyle tutaj, ma ten rancik pół centymetra, prawda?
Czer czerpnia wyrzutnia, klatka czerpni wyrzutni. No tutaj trzeba bardzo dokładnie docinać.
Więc trzeba dojść, dość dokładnie. Paweł zrobił tak, że tu jest dokładnie, ale tam już jest szerzej troszeczkę dalej.
Ale od środka pistolet i opianować to dookoła. No tam macie te bruzdy wycięte, no to fajnie wejdzie yy, pistolet.
Okej. No, mamy też ten swój uszczelniacz dookoła, że możemy też to, to jeszcze zapiąć.
Okej, to z tej strony tak, ale od środka też opianować jest.
E, żeby nie było, że jakieś coś przecieka troszeczkę, nie?
Tak, no to ja dotknę tylko na długość, a potem sobie to osadzicie. Tu z przodu na zero, a, a z tyłu niech wystaje.
No dobra, dobra. Paweł jeszcze ma zabawę z drugiej strony. <laughs>
No tak. Kwestia cięcia także informacyjnie. Nożyk do tapet jest najlepszy.
Mhm.
Nożyk do tapet.
A że mamy linię, to chyba idzie dość...
Tak, są sobie dokładnie, wiecie, tylko nie ciąć jak piłą, tylko y, rurą sobie kręcić dookoła.
Chleba? <laughs>
Tak po kolei jechać i warstwami wtedy ładnie y, nie, nie łuszczy się i tak dalej.
Nacinać jakby warstwami jakby czy coś, no.
Ładnie wtedy to wygląda.
Okej. Dobra.
I tutaj, tak jak mówiliśmy wcześniej, przed, tutaj może nie, bo tutaj to wejdzie do środka, ale później jak tu był wkładany nypel z uszczelką i tak dalej, tak mówię, końcówka, trytytka czy taśmą zbrojoną owinąć, żeby ewentualnie po pewnym czasie się to nie rozeszło, nie rozsadziło od środka.
Zabezpieczyć, żeby to nie rozeszło.
Zabezpieczyć, tak dokładnie.
Mhm. To my tak naprawdę już wiemy ile ten, bo ściana ma dwadzieścia cztery centymetry plus trzydzieści cztery centymetry i, i tyle.
Tak, tak, to dokładnie, plus ten, to to trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. I dotnę taką rurę, to już będzie gotowa i druga będzie taka sama.
I tu jest, widziałem, taka miareczka chyba ładna od razu.
Jest dokładnie tak, jest, jest.
Czyli o, to jest liczone od razu od tego, czyli trzydzieści, trzydzieści pięć.
Tak, ale tutaj nie będzie potrzebny nam kielich, więc dotkniemy sobie z tej strony.
Aha.
Czyli mamy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści cztery. I już. I to odetniemy.
No okej.
Bo tutaj no, nie chcę kielicha ucinać, bo może się przydać gdzieś tam później.
Fajnie. To może możesz jakby ten, to gdzieś tu może utniemy tu na...
No, utniemy, no okej.
Żeby zobaczyć od razu, jak to się tnie.
Nie. Czy najlepiej to jest tak, na, na podłodze, czy karton rozwinąć, mamy tak. jeden, dwa, trzy, cztery. I tu tak to idziemy.
O!
To idzie tylko dwa razy.
Ostry nożyk.
No ostry nożyk przede wszystkim tak. Wymieniłem przed chwileczką, bo wcześniej on służył do, pewnie był do wełny używany, a na wełnie się na, szyb, na szybko to potrafi stępić. I już pierwsza warstwa jest, tylko teraz drugą już.
I teraz łamiemy.
<laughs>
<laughs> Taki żarcik sytuacyjny.
I yy, wolę to zrobić dwa razy dookoła niż tak ciąć, bo ładniej też wygląda później ten kanał.
No a rura też do najtańszych chyba nie należy, nie?
Nie, akurat yy, nie chodzi o cenę, tylko znaczy wygląda, ale yy, tak, jak porównujemy to na przykład do kanału sztywnego Spiro, wyjdzie drożej, ale jak do kanału sztywny Spiro mielibyśmy zaizolować wełną plus robocizna, to to wychodzi taniej.
Tak? No ja niepotrzebne zestawienie, ale wydaje mi się, wygląda na drogą. W sensie, że... Mhm, okej.
I znacznie przyjemniej się z tym robi, bo przy tych temperaturach, które są teraz, czy będą, czyli plus trzydzieści, wełna, człowiek spocony
O, już puściło. Tak.
i już. I mamy docięte bez ten.
Ładnie. No. Okej. I to taśma.
Ale z drugiej strony rury te y, siedemdziesiąt pięć, to tam są nożyki specjalne. Tym nie tniemy.
Tak, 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 tak. To pokażemy, jak będziemy ciąć.
Okej, dobra. To mamy, to już ten osadzicie sobie z tym uszczelniaczem.
Fajnie.
A drugie już zaraz dotnę od razu, żeby było gotowe pod, pod czerpnie.
Mhm. Dobrze.
Woodching. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu balej detale kropka p l łamane na woodching.
Przez strop to mamy taką utwornicę. siedemdziesiąt sześć milimetrów lepsza, podobno jest osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć. Zależy, jaka tam jest dostępna. Ale to robimy pod kątem, także jak widzimy to na ściankę kolankową, to łatwiej jest to pozaginać, mniejsze opory powietrza, więc... Ale też robię przerwę, żeby na stropie ta deska się troszeczkę trzymała.
Tu już dwie rury do góry idą.
A, ja te, nie, ja te belki
Ten, weź tą, tu masz tą blachę i trzeba przy, przykręcić.
Ja najpierw te belki.
Jedna jest tutaj do tego doprowadzona, druga tu i w ten sposób będziemy omijać.
Albo inaczej, weź sobie przykręć najpierw tą blachę do tych desek, a potem deskę przykręcisz do...
I u góry też na piętrze jeszcze.
do...
Czyli to tak najlepiej jakby było, nie?
Tak, tak, w tej formie. Albo nie, poczekaj, inaczej. Chodźmy tam inaczej.
Na piętrze wygląda to w ten sposób. Na kolankowy idzie to tu,
Odmierzymy to dokładnie.
To idzie w środku.
przez garderobę i tutaj do dołu.
Poczekaj, odwróćmy ją.
O, koperty jak akcje ten, jak...
Paweł się mierzy do zawieszenia rekuperatora.
Ta środkowa później zabezpieczasz. Więc na razie wkręcamy tylko te skrajne, żeby, żeby
Czyli...
Na, na, na,
później nasunąć, a potem tylko to jest zabezpieczenie.
Mhm.
na luźno, żeby tylko nie
Tak na luźno, żeby, żeby to tylko weszło. A potem sobie dokręcić.
skoczyło, nie?
Kluczyki jak w Ikei, ale większość korzysta z wkrętarek, więc... Bo ciężko jest przy suficie kręcić takim kluczykiem.
Czy powinniśmy zabezpieczać te wloty teraz, jak tutaj grzebiemy, kurzymy? Czy to...
Tutaj na razie nie kurzymy, na spokojnie. To powiesimy i wtedy tam włożymy nyple i nyple zabezpieczymy.
Okej. Pytam z ciekawości. Mhm.
Bo tak naprawdę rekuperator powinniśmy wieszać, montować.
A to jakieś moduły tam są.
Praktycznie jak już mamy wszystkie prace brudne, skończone i za chwileczkę chcemy e, zrobić regulację i uruchomić instalację.
Okej.
My tu trochę robimy wcześniej ten rekuperator, więc za wcześnie.
Za wcześnie.
On powinien jeszcze spokojnie w pudełku sobie leżeć.
Ale jak... Okej, ale jak będzie podłączone i zabezpieczone wszystkie wloty, to nic się nie stanie.
Nie, no podłączymy, to nie wpinamy, zabezpieczamy, nikt nie pracuje, nie
Znaczy nie podłączone, tylko...
Poza tym zazwyczaj też jest jakieś tynki i tak dalej, dopiero się dowiesza tutaj, a tam nic już takiego nie będzie, więc to też jest troszeczkę inaczej.
ma. Tak. Nic, nic się nie staje, tam do tej kratki czerpni wyrzutni na razie trzeba będzie ją zabezpieczyć, a przy kolejnej dostawie z tymi rozdzielaczami też, też dostaniecie zaślepki, dwusetki, żeby pozabezpieczać.
Mhm.
Jak chcecie, żeby to było dobrze zabezpieczone, to też Wam doślę cztery zaślepki do tego rekuperatora, też dwusetki, żeby zabezpieczyć, żeby nie wciskać papieru czy czegoś. Jak on już wisi, zabezpieczmy go dobrze.
Okej.
Bo chociaż no zaraz będziemy rury podłączyć tak naprawdę, nie?
Kolejna rzecz. Dobra. I teraz tak, tu sobie możesz odmierzyć. I wiesz jak to, bo on będzie tak wisiał na ścianie, tak.
Nie.
Tak.
Tak, tak będzie wisiał.
Ale czyli tam będzie do ściany...
Tu będziesz masz mieć trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, tam wymierzyliśmy sto dziesięć od ściany. O. Czyli od tej krawędzi do ściany, więc tutaj, nie wiem, tam jakie
No, no, no.
Ile tutaj masz na tym, nie?
belki i tu masz otwory mocujące do tych belek, tam i tam, czyli jakie deski.
Mhm. No to zaraz co to zrobię.
Tak naprawdę deski dociąć dłuższe, to sobie przykręcić i wtedy odmierzasz, jak sobie to przykręcić. A między...
To jest zewnętrzna ściana budynku, tak? A tu jest ściana działowa.
Tak, to jest, to jest wewnętrzna, działowa do łazienki.
Tak.
Dobra, to już wiem o tym.
Tak.
A to jest do... tam na, na ulicę.
Czerpnia, wyrzutnia. Tak, na zewnątrz. Znaczy, u nas to mówią na pole. <laughs>
<laughs> U nas na pole nie działa, tak.
No, więc tak. A teraz w międzyczasie, zanim y, rurkę, to y, musimy, jak ją już powiesimy. Dobra, inaczej. Jak będzie wisiała, to... Y, dobra, wymierz sobie, ok.
To ja sobie to na razie zrobię i sobie wymierzę.
Bo też musimy tu zamontować. Poczekaj, czytaj wcześniej i wsuniemy. Połóż to.
Musimy zamontować tutaj też, bo w centrale do domu macie to moduły.
Moduły. Wi-Fi i coś tam, coś.
Przepływ Wi-Fi to jest, poczekaj, to jest, o, te dwa trzeba będzie w środku zamontować, czyli moduł stałego przepływu.
I to musimy przed zamontować.
Można to jak wisi pod sufitem, tylko klapę na przykład, żeby moduł yy, dwutlenku węgla jakości powietrza zamontować, to lepiej jest no, płasko niż pod sufitem klapa.
A.
Odkręcimy to, to pokażę jak zamontować, a to montujemy tutaj w środku, więc tutaj też te cztery sobie odkręcimy.
Okej, a tamten trzeci to co to jest?
Yy, to jest właśnie podmoduł sterowania Wi-Fi, czyli komunikacja.
A. Do, tak.
Tak, dokładnie. I tam też puszczamy, stąd też tutaj był ten peszelek, znaczy ten dławik, nie dławik, to nie tylko dławik gdzieś tu był, to w kopercie pewnie już jest.
Czarny?
Tak, bo yy, kabeleczek też go wpinamy na płytę, a to sobie yy, masz, taśma dwustronna, rzepak możesz sobie postawić.
A, jest tutaj korek taki, no.
A to jest Wi-Fi?
Tak, to jest antena do połączenia, tylko no musicie też tu mieć yy, sygnał internet, bo to nie jest na kartę
To nie... A, okej, dobra.
Jest.
SIM, tylko, tylko Wi-Fi. No to okej, no to się skomunikujecie.
Jest, jest, jest.
Yy, aplikację jakąś ściągnąć, wszystko, to wam dam namiar na Maćka, Maciek wam krok po kroku wszystko zrobi.
Okej.
Dobra, no to ja sobie to...
Wymierzysz.
Mniej więcej, bo to i tak będą skracać, to jest tylko tak, żeby złapać. To i ten. I żeby ci weszło w dwa rowki, żeby tu ci uciekło, poczekaj, popatrz, widzisz?
Mhm.
Tu musisz, o. I musisz, musisz je schować. I teraz tak, tylko musisz do siebie i pilnuj, żeby to było zawsze w osi bo, i żeby ci nożyk nie wyskoczył, bo potem trzeba ręcznie docinać.
Czyli zasada jest... No. Mhm. Że cały czas musi być dociśnięte do rury.
A najlepiej wiesz, no jak dwie osoby trzymają, to góra, dół, no i te kręć dookoła. I już.
Super. Tak.
Skoczysz tam?
Tak, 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 tak.
Już, już. Już ci powiem.
Nagrywa się, nagrywa się. Coś trzeba z montażu, a nie tylko pokazuje, że już zrobione. Dobra. Zdrowie! O!
Dobra.
Ładnie kliknęły.
Tak.
O!
Nie kliknij, nie pojedziesz.
Ładnie siedzą.
I tak wygląda komplet pięciu rurek na, na y, część salonową.
Te same właściwości, jeżeli chodzi o, a praktycznie te same, jeżeli chodzi o akustykę i, i izolację.
Do sztywnego w porównaniu, no.
Do, do tego, co ma wełna, czyli tych, tych, yy, z tą wełną, tylko to ma jeszcze jedną fajną właściwość, że jest dużo bardziej odporne na wodę.
A, no.
Bo jak do tamtego się gdzieśkolwiek dostanie woda, to jest amen. Tutaj praktycznie wyschnie, gdyby coś się stało, to ten.
Okej.
Tak mówiłem wcześniej, nie bawić się tutaj w tej izolacji cięcie nożem czy, czy szlifierką, tym bardziej szlifierką, tylko to jak sawatę rozerwać sobie w momencie, to rozrywacie rękami dookoła, tylko potem dociąć.
Mhm. Tak.
I teraz tak, przygotować nypel do wpięcia do kanału. O tak, to zauważyłeś wcześniej, że on ma perforację w środku, czyli też fajnie działa jak tłumik.
Tak. Mhm.
I ważne jest, tak, tu wam nie, na razie wam nie będę docinał, sobie później dotniecie, tylko pokażę, jak jedną stronę zarobić.
Weź go.
Mhm.
Mhm.
Bo na centrale, na centrali macie nyple. Tylko nie stalowe, tylko z E P P.
Mhm.
Mhm.
Więc to przygotowujemy, żeby włożyć od strony rury E P E, F P S czerpni czy wyrzutni.
To, co mamy w ścianie, no.
To macie w ścianie. I to wkładacie tam, później też złapać trytytką, bo tutaj ta obejma jest do dwusetek, czy do tego, więc tam trzeba by trytytką, potem taśmą, żeby to ładnie wyglądało. A na centrale, na ten to tak samo robicie to, tylko z tym nyplem.
A.
I potem ten nypel do centrali wkładacie, czy robić, wygodniej sobie zrobić tutaj, czy nawet tam, odmierzyć odcinek na miejscu i potem włożyć w jedno miejsce i w centralę. I tyle.
To nie musi być super jakoś. Może ważne, żeby było więcej niż mniej.
Tylko tak, żeby to nie było ściśnięte, tak? Tylko lepiej, żeby to było tak luźno rozciągnięte.
Mhm.
Jak gdzieś to zwisa za bardzo, no to macie te obejmy i te uchwyty, uchwyty pod trytytkę.
Mhm.
Czyli to przykręcamy sobie na górę, trytytkę wkładamy i sobie możemy to podwiesić, żeby to
Tak.
Okej.
wisiało. I to wiadomo, to jest elastyczne, nie ściskamy tego.
Mhm.
I to tak to robimy, tylko bez rękawiczek jest wygodniej. Tak, dokładnie. Tutaj tą jedną, tak staram się zawsze, żeby ta jedna spirala weszła za uszczelkę, tak.
Cała.
Czyli musimy, tak jakbyśmy oponę. Yy, zawsze jak czasami guma przeszkadza, to można, nie wiem, płyn do mycia naczyń czy coś, czy
Mhm.
Mamy.
nawet ten do smarowania taki do kanalizacji.
Mamy płyn
Mam, mam.
No coś takiego,
do mycia.
Ludwi, Ludwika mamy tutaj.
tak.
Do kanalizacji.
Jacek jestem. <laughs>
Ale ty rozumiem, że no ten, bez, bez pomocy Ludwika dajesz radę tutaj to zrobić?
Tak, akurat daję, spróbujemy bez. Tu mi się za środka zawinęło. O, już pójdzie. Niektórzy na przykład potrafią też ściągnąć tą uszczelkę, ale to wchodzi na uszczelkę, więc spokojnie damy radę. O, tak.
Staram się, tutaj jest, to oznacza nam środek, nie dochodzić za dalej, żeby nam nie weszło w tę, w tą przestrzeń, gdzie będziemy montować to do rury.
Mhm.
Ok. Jak tu weszliśmy sobie jedną spiralką już dookoła za uszczelkę. Tutaj jeszcze.
To co, taśmą to?
Yy, tak, taśmę na chwileczkę, tylko taśmę nie tutaj. Ok, tylko na ten płaszcz foliowy, żeby nam to się też o, zabezpieczyło.
Szczelnie.
Tak, i wkrętarka. Ok, no to dawaj. I tak, żeby y, ta opaska była między uszczelką a środkiem. Płaski, mówię, czasami jest wygodniej, bo te, te krzyżaki to czasami rzadko gorzej wchodzą w te ślimakowe.
No właśnie, bo...
Trzeba bardziej się skupić, to płaski lepiej się sprawdza. I już. Praktycznie. Jest już dobrze. I mamy to. To już jest zabezpieczone. Mamy przygotowaną jedną stronę. Teraz tak. Tą izolację też musimy sobie naciągnąć.
Ale to i to niby wchodzi w to, jakby w ten ścianek.
Ten nypel, tak. Ten nypel tu wchodzi w to.
I to po prostu wsuwa się. A tutaj wcześniej z taśmą zbrojoną.
Tak, tylko zabezpieczcie sobie, bo to jest sklejone, tak. Tak, dokładnie.
A co z tym w ścianie? Tam zabezpieczałeś? Nie.
Co?
Ta piana wcześniej, to, to co mówili, doszczelnienie i piana, zabezpieczasz,
W ścianie potrzeba?
Piana już jest,
tak.
Nie, nie, ale nie trzeba łapać na, na obryć.
ale zaślep. Trzeba.
W ścianie samej nie, tutaj o co wystaje, to złapiecie wcześniej.
Ścianie nie, bo tam jest ściana jest tak na ciasno.
Sama ściska, nie?
W ścianie, czy w ścianie się samo ten, nie, nie rozejdzie, bo tam bardzo fasownie to zrobiliście.
Mhm.
Mhm. Ale od tej strony, gdzie wystaje to dziesięć centymetrów, to tam tylko złapać czy taśmą owinąć. I tutaj tak, naciągnmy sobie tą izolację też. I z tej strony tak naprawdę opaską już nie złapiemy, bo to jest izolacja. Więc tutaj sobie złapmy to trytytką, albo czasami nawet nie łapmy to, tylko y, mamy tak przygotowane, wkładamy to w tą rurę, a to naciągamy na rurę, tej E P S to wystaje i to łapiemy sobie całość.
I dopiero wtedy.
A, trytytką.
Więc tutaj nie ma sensu teraz tego łapać.
Okej.
Okej, no to tak, tak, tak.
Złapmy to później na rurze. I wtedy też macie taką jedną ciągłość, to fajnie wygląda.
Dobra. Mhm.
I tak to wygląda. Od strony centrali macie tylko niestalowy nypel.
Czyli, czyli my tylko to nacinamy nożem, a resztę...
Znaczy, znaczy przerywa i środek. I środek macie tą spiralę, to więc najlepiej mieć nożyczki do blachy albo szlifierkę kątową, żeby uciąć.
Mhm.
No chyba że rękami przerwiesz.
Mhm. Mhm.
Mamy do dachu, do blachy, więc to, to też ogólnie.
Tak, no do blachy dokładnie tak. Więc to, znaczy to nożyki się tępią szybko, a szlifierka, mówię, to jest sztuczne.
Mhm.
Szlifierka od razu jak wata cukrowa się nabija i ten. Ręką to fajnie się rozrywa po długości.
Mhm.
Więc tutaj mamy tak, to jak włożycie do E P, do, do rury E P S, to dopnijcie i potem to sobie naciągcie i na rurze to zabezpieczcie.
Mhm.
Dobra.
A z drugiej strony na nyplu tylko E P, E P P, który idzie do centrali, to samo robicie. Tylko potem jak będzie centrala wisiała, sobie odmierzacie długość.
Mhm.
Też zawsze lepiej dołożyć sobie dziesięć centymetrów dłużej, czy dłuższe, żeby było, bo jak czasami zrobicie na styki i potem chcecie włożyć, może się okazać, że wam pięć centymetrów brakuje, a jest naciągnięte już na maksa.
Mhm.
I trzeba nowy robić. Więc lepiej, żeby to było delikatnie tak.
A my tylko to mamy do czerpni, do wyrzutni.
Czerpnia, centrala, nawiew i wywiew. Bo tak tutaj mamy blisko centrali rozdzielacze.
A. Mhm.
Nie ma miejsca już na rury sztywne i tak dalej, więc to też, zwłaszcza na nawiewie, to też ma znaczenie, bo to będzie praca.
Czyli my tylko trzy odcinki będziemy mieli.
Cztery.
Cztery.
Cztery. Bo to, po pierwsze tak, przy dużych instalacjach, inwestycjach tam jest wymóg, żeby na, podpinać duże centrale na przejściach elastycznych i tak dalej. Chodzi też o wibracje, ewentualnie o od, odłączenie centrali, serwis i tak dalej. Samo przy małych lepiej podpiąć na takich, gdzie to też ma właściwości tłumiące.
Mhm.
Działa dokładnie jak te tłumiki perforowane i na nawiewie to ma duże znaczenie.
Okej. Okay. E, czyli to jakoś tam wymierzymy, żeby wiedzieć, co zostaje, co nie, tak? Żeby
Proszę?
Tego
to tutaj też będziemy.
Znaczy tak.
nie używamy.
To już, to już sobie policz, to ja zabiorę.
Tego nie używamy. Tego nie używamy.
A, wszystko.
To już sobie zaraz mam tam tutaj.
Czyli wszystko na elast.
My już teraz resztę robimy tylko te duże. Te z Spiro.
Z tym, tam, ja tutaj już zabiorę.
Okej.
To czerpnie i wyrzutnie zostawiacie.
To co, Oles, wiesza, wieszamy rekuperator, tak?
Tak. Tylko weź drugą drabinkę jakąś.
Tutaj ta wyższa.
Dzięki. Ta podestowa jest faktycznie za duża do manewrowania tutaj.
Czego?
Tu śruby takie, jakbyśmy mieli strop cały podwieszać.
Widzicie, to naprawdę są.
Tu czy dalej?
Gdzie dalej? Tu?
Tam jeszcze dalej chyba trochę.
Tak?
No wydaje mi się, że tak.
Masz tu na, macie tu na kwadrat?
Nie, nie mamy.
No to już. I te, i te do skontrowania też tam zostały w centrali. Do zabezpieczenia.
Wszystko zostało.
Dobra, to już przyniosę wita na kwadrat. Siedzi?
Siedzi.
O, dobra, taki myk.
Ile to ma mocy?
A czy mocy? Mówisz prądu?
Mhm.
Kurczę, jak to nie ma grzałki w sobie. Ma wentylatory maksymalnie, nie wiem, dwieście watów.
W międzyczasie jakby bawimy się też z instalacją, z instalacją rekuperacji. E, Już dzisiaj jesteśmy sami, ale już bez Jacka, ale jest z nami Jakub z Easy Instalacje. Cześć. E, Nagrywamy, nagrywamy razem film na ich kanał, więc ja też zapraszam serdecznie na kanał na YouTube'a, na TikToka, na, na kanał Easy Instalacje.
Polecam.
Dzięki. Przedpokój.
Łazie- kuchnię i gospodarczy zostawiamy, bo będą krótkie odcinki rur, żeby to później łatwiej było.
A, tutaj będą króciutkie.
Łatwiej było, no potem.
A co, łazienka będzie też krótkie?
Na górze udało się zrobić tak, że po prostu nad te belki wsunęliśmy deskę nadbitkową i do niej przykręciliśmy po prostu <clears throat> yy, tą część. Okej. Jedno jest, tu skręcamy. Dobra.
Jeżeli tu jesteś, zapewne podoba Ci się nasz projekt. Wesprzyj nasze starania, zostawiając łapkę w górę przy tym filmie czy komentarz. Po zakończeniu poszczególnych etapów budowy zrobię dla Was odcinek z odpowiedziami na Wasze pytania właśnie z komentarzy. Nie zapomnij także zasubskrybować nasz kanał. Z góry dzięki! Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych.